Czy wiesz, że mechanizm Record Pattern w Javie możesz stosować również z instrukcją switch? Utwórzmy przykładowy rekord o nazwie person. Będzie on posiadał pola składowe name oraz surname. Tworzymy przykładowy obiekt rekordu person i ustawiamy mu przykładowe dane. Następnie piszemy instrukcję switch i uzależniamy ją od obiektu wskazywanego przez referencję person. Teraz w ramach kolejnych case'ów możemy stosować mechanizm Record Pattern. Na przykład person, string s, string n. Ustalamy pomocniczą nazwę referencji. Możemy dodatkowo zastosować słowo kluczowe when i określić pewien warunek, za pomocą którego zdecydujemy, które obiekty rekordu person będą przetwarzane w ramach tego case'a. W tej sytuacji umawiamy się, że na przykład wypisujemy n oraz s, czyli imię i nazwisko osoby. Na podobnej zasadzie możemy tworzyć kolejne case'y, w których również możemy stosować Record Pattern albo nie, jeżeli tego nie potrzebujemy, tak jak w tym przypadku. Jak widzisz, dostajemy wygodny mechanizm do przetwarzania zawartości obiektu rekordu w ramach instrukcji switch.